Witajcie. Dzisiaj przyjrzyjmy się bliżej owocom zmartwychwstania Pańskiego. Naszym przewodnikiem będzie tekst jezuity Bogusława Steczka. Skupimy się właśnie na tych kluczowych spotkaniach zmartwychwstałego z uczniami. Co z nich wynika dla nas?
Tak, celem jest zrozumienie tych fundamentalnych skutków, tych owoców, jak te spotkania ukształtowały wiarę, życie, no i misję Kościoła. To nie tylko historia, ale coś, co wciąż żyje. Przejdziemy przez 5 takich scen.
Dobrze. Zaczynamy od Emaus. Uczniowie idą rozczarowani.
Ta historia jest niesamowicie poruszająca. Oni byli wręcz załamani.
I Steczek zwraca uwagę na dwa owoce tego spotkania. Po pierwsze, serca pałające, kiedy Jezus, jeszcze nierozpoznany, tłumaczy im pisma, czują coś niezwykłego.
Takie wewnętrzne poruszenie.
A drugi moment, ten decydujący, to rozpoznanie go przy łamaniu chleba, w geście eucharystycznym.
Pełne rozpoznanie przychodzi przy stole, w geście łamania chleba. I to jest ten drugi kluczowy owoc. Obecność zmartwychwstałego w Eucharystii, we wspólnocie. A kolejne spotkanie. Przenosimy się do wieczernika, za zamknięte drzwi. Tam panował strach.
Tak, Ewangelia Jana to opisuje. Uczniowie są sparaliżowani lękiem. I Jezus, co ważne, pokonuje te bariery, te zamknięte drzwi. Przychodzi do nich.
Żeby dać im co?
Przede wszystkim pokój. To pierwsze słowo. Pokój wam. A potem pokazuje rany. To nie jest jakiś duch, zjawa. To ten sam Jezus, który cierpiał. Rany są znakiem Jego tożsamości.
A ten najważniejszy owoc tego spotkania w wieczerniku?
To przekazanie Kościołowi władzy odpuszczania grzechów. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. To jest źródło pokoju serca, ten dar dostępny w sakramencie pojednania.
Niesamowity dar miłosierdzia dla Kościoła, płynący prosto ze zmartwychwstania. Tydzień później w tym samym miejscu jest już Tomasz. Ten, który, no cóż, musiał zobaczyć, żeby uwierzyć.
Tak, Tomasz, postać bardzo bliska wielu ludziom, którzy zmagają się z wątpliwościami. Reprezentuje ten sceptycyzm, potrzebę dowodu.
I Jezus nie odrzuca go z tym?
Wręcz przeciwnie. Wychodzi mu naprzeciw. Mówi, podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Pozwala mu dotknąć ran.
I co się dzieje z Tomaszem?
To doświadczenie prowadzi go do fundamentalnego wyznania wiary. Pan mój i Bóg mój.
To pokazuje, że nawet z głębokiego zwątpienia może narodzić się silna wiara.
Dokładnie.
Idźmy dalej.
Okej, kolejna scena. Jezioro Tyberiadzkie, uczniowie łowią całą noc bez skutku. Pojawia się ktoś na brzegu, nierozpoznany. Mówi im, żeby jeszcze raz zarzucili sieci. I dzieje się cud. Połów jest ogromny. Wtedy Jan mówi, to jest Pan. Ale kluczowy jest dialog Jezusa z Piotrem. To trzykrotne pytanie. Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci?
Pytanie o miłość jako fundament misji.
Dokładnie. Dopiero po tym wyznaniu miłości Jezus powierza mu misję pasterską. Paś baranki moje, paś owce moje. Miłość jest absolutną podstawą każdej posługi w Kościele. Bez niej władza staje się pusta.
I ostatnie spotkanie tuż przed wniebostąpieniem to tak zwane wielkie posłanie.
Tak, u Mateusza. Jezus staje przed uczniami i mówi: dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. To jest fundament misji Kościoła.
I na mocy tej władzy posyła ich.
Posyła ich. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. To jest ten uniwersalny mandat misyjny Kościoła.
Ale nie zostawia ich samych z tym zadaniem.
Absolutnie nie. Daje tę najważniejszą obietnicę. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. To jest gwarancja Jego stałej obecności i mocy Ducha Świętego w realizacji tej misji. Podsumowując naszą rozmowę, widzimy, że te spotkania to coś więcej niż tylko opisy wydarzeń. To źródła konkretnych darów, sensu płynącego ze słowa, tego głębokiego pokoju serca, mocy przebaczenia, wiary, która pokonuje wątpliwości, no i tej miłości jako podstawy służby. I w końcu misji dla wszystkich.
Tak, może na koniec warto przywołać to, o czym pisał Jan Paweł II w Novo Millennio Ineunte. Zachęcał do kontemplacji oblicza Chrystusa. Żeby nie tylko o Nim mówić, ale żeby inni mogli Go jakoś zobaczyć w nas.
W naszym życiu, tak.
I ćwiczenia duchowe właśnie przez takie kontemplacje, jak te, o których mówiliśmy, mają do tego prowadzić, do takiego wewnętrznego poznania.
Jak inaczej wyglądałoby nasze życie, gdybyśmy tak na co dzień, bardziej świadomie żyli tymi darami, pokojem serca mimo chaosu, siłą do przebaczania, miłością jako motywacją i tą pewnością, że On naprawdę jest z nami.
I może takie pytanie na koniec, dla każdego z nas, do osobistej refleksji. Jak takie osobiste wejście w te sceny, rozważenie tych spotkań ze zmartwychwstałym mogłoby wpłynąć na moje przeżywanie wiary tu i teraz, na moje konkretne zaangażowanie?
Dobre pytanie na zakończenie. Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję również.